No. To gdzie go zawozimy w ogóle?
Tutaj na kanion. Kurwa, miałem tu zjechać. Posiadaj z nim.
Wysiadamy.
Podejdź pod wodę. Pod wodę podchodź.
Ty.
Mów, od kogo jesteś?
Nie, nie powiem, frajerze.
Od kogo mów, od kogo jesteś?
Nic nie powiem, nie mi tapało. Jedzie ode mnie, pajac. Ała. O.
Dobra, chodź.
Co?
Przypierdolisz pałą.
Dobra. Już?
No, no, idź.
Masz, kurwa, chuju.
Oj, nie bijcie mnie już. Dobra. Czekaj.
Mówisz?
O, o czekaj, nie.
No, to powiesz nam, od kogo jesteś, czy nie?
To nie powiem, pały nie myte. Tyle, tyle, oła. Ty, zostaw mnie, pajacu.
Mów!
Nic nie powiem. Zaraz tu przyjadą moi ludzie, frajerzy. Ty, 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 od, odkładaj to.
Ty, jedzie ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś, jedzie ktoś. Jedzie!
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Spierdzielam. Witam w nowym odcinku Życia na ulicy. Jak widzieliście scenę wcześniej, to trochę się podziało, zaatakowali nas. Tam stoi pomocnik mój, nawet nie wiem jak ma na imię. Który mi pomagał w tej akcji. I no, dobra, idziemy do niego.
Siemano. W ogóle wiesz, co się tam wczoraj stało podczas tej akcji, czy coś?
Właśnie tam nie wiem, o co chodzi. Ciekawe, to w ogóle jest.
No, a po ciebie ktoś już jedzie, czy coś? Bo przed chwilą dzwoniłem, to powinien podjechać ktoś po mnie.
No właśnie miałem mi zaraz napisać do siostry, żeby po mnie podjechała.
A. No dobra. Oho.
O, dobra, przyjechali już.
Przyjechali.
No.
Dobra, to siema.
Siema.
E, czekaj, macie dzisiaj mechanika otwartego? A się dowiedziałem.
Siema.
No. Ktoś powinien po mnie podjechać za chwilę. O.
Siema.
Siemano.
Co się stało, że ty w ogóle macie ze szpitala?
E, nieważne. Długa historia by opowiadać. E, zawie zawieź mnie pod e, warsztat Benego, co? Jakbyś mógł.
Dobra.
Jak więc widzicie, widzowie, właśnie idę do Benego po odebrać swój samochód, który zostawiłem w poprzednim odcinku tutaj u nich. I
Oj.
jak widać, to yy, mają otwarte. Dzień dobry, jest tu ktoś?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja odebrę swój samochód. Przyjechałem. A ten, a jest szef czy nie ma? Musiała z nim parę słów szefowa w sumie zamienić. Dobra, nie pytałem. Cześć.
Halo. No cześć.
Yy, mam zasadnicze dwa pytania.
No.
Yy, co to była wczoraj za akcja i czy mogę odebrać swój samochód?
To ja możesz odebrać, ale ja konkretnie nic o tej akcji nie wiem. Jechaliśmy sami.
Aha.
Więc to wy powinniście mi powiedzieć, co tam się stało.
Dobra, a jeszcze, a jeszcze mam pytanie, czy masz jakiegoś poleconego sprzedawcę samochodów, bo potrzebuję samochód kupić.
Nie było. No mam, mam. No ale to, to ten... To John musi podeślę kontakt, bo ja aktualnie... No, przyjechaliśmy dopiero i mam problem.
Dobra. A ten wyścig drag, o którym ostatnio gadaliśmy, kiedy się odbywa?
Nie, jeszcze nie wiadomo, ale najprawdopodobniej jakoś w przyszłym tygodniu.
A, no dobra. To ja was żegnam.
To możesz auto i słyszymy później.
No. Dobra, na wyścigu już.
No, siema.
No nie na wyścigu, my raczej będziemy przy tej sprzedaży.
A, no dobra.
No, na razie.
No tak jak widzowie widzicie, mamy y, w sumie dosyć dużo gotówki. Jezu, kurwa, kto tu tak ustanął? E, Dosyć dużo gotówki, jedziemy obecnie na osiedle, na którym mieszkamy i później wybieramy się po samochód, który chcemy kupić. Jezu, ja zapomniałem, kto food driftuje. Dobra, to widzimy się w sumie, jak już będziemy przy handlarzu. No, a tak więc jak widzicie widzowie, y, jesteśmy już u siebie na osiedlu. Idziemy właśnie do chłopaków, czy nas by nie podwieźli, bo jedziemy kupić samochód. E, swój drugi samochód. Nebula już stoi. O, a tam chłopaki stoją.
Wiesz, dzisiaj, dzisiaj to Roxana brałem z szpitala, mówiła, że jakaś gruba akcja była. I nie miał kto, kto, kto jej podwieźć.
Witam panowie.
O, cześć.
Siema, o czym gadacie?
Co to? To? Nic, dzisiaj się odbierałem ze szpitala.
A, a to temu to co? Znowu zamilkł? Jak ostatnio?
Nie, bo jest głuchoniemy.
A, dobra. E, słuchaj, sprawa jest, czy byś mnie nie podwiózł e, do ten, bo ja dojechać dzisiaj samochód kupić.
Dobra, dawaj.
W ogóle przypomnij ty, jak miałeś na imię mi się.
Sorry, sorry, zamyśliłem się, sorry, zamyśliłem się.
O, o siema, Travis. A mogę ja pojechać?
Możesz.
Dobra. Ach, to ten zak zawsze odklejony.
No,
Nie, to ja nigdy nie byłem.
Tak, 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 tak.
Dawaj, tapujemy, tapujemy, tapujemy na TikTok. O!
Dobra. <laughs> Nawet nie pamiętam, jak on ma na imię. Biegnie, bieg. Będzie bieg za mną? Czekaj, będzie bieg? Patrz, biegnie. Nie no, zielony, pokazuj się szybciej.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tapujemy, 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 tapujemy.
Dobra, siadaj. Travis, siadaj, siadaj, Travis.
Siadam, siadam.
Spierdalamy od niego, poczekaj. O Jezu, to twoja nebula to coś ma pod górkę ciężko podjechać.
Go, sko, go, sko.
To opony to są takie łyse i ten jak głowa Jessa.
No. E, Coś tam. Gdzie? A, korwetta. A w sumie taka questa to w sumie, a my też pojedziemy tak jak ona. No. Ale w ogóle widziałeś tego, mojego... Moje futo?
Nie, jeszcze nie zdążyłem zauważyć.
A, to szkoda. Dobra, ogółem, bo gdzieś tutaj powinno być na Vinewood. Eee, tata, Jezu, jak ja jeżdżę po chodniku. Powinna być ten, ta chałupa gdzieś mniej więcej e, wyżej chyba. Mm, Nie wiem, ale wiem, że tam ma czekać na mnie dwa samochody będą do kupienia. Jeden z nich na pewno kupię, ale nie wiem jeszcze który. Dobra, szukamy tej chałupy. Ona gdzieś tu powinna być już niedaleko.
Chyba tam może gdzie fajerwerki.
Pewnie. Dobra, to czyli jedziemy tam.
W lewo. Tu w lewo.
Widziałeś? Nawet nie zarysowałem.
Będę musiał naprawić nebulę.
No, żarówka ci się zepsuła. A tam taki ogarnięty garaż, to możemy później podjechać, tam gdzie mnie wczoraj podwoziłeś.
A, dobra, wiem, wiem. Tam sobie, nie, nie. Sam bym tu wymienił teraz, ale dobra.
Dobra, jedziemy.
O, to chyba ta chwila.
O, tutaj. Jezu, co ta woda tak wy... Co ta woda tak wysoko tam poskakuje? Dobra, nie wiem.
A, fajerwerkami strzelają wodę.
A. Mądrze, mądrze, nie powiem, że nie. Dobra.
O kurde, jakie tu fury stoją.
No, ale... A jaka chałupa wielka.
No.
Dobra.
O, dobra.
Jezu, strzelają tymi fajerwerkami.
Ja sobie żarówkę wymienię.
Dzień dobry.
O, skurwysynie tępy. Cześć.
Yy, my po samochód.
Dobry.
Znaczy kupno samochodu. Widziałem ogłoszenie, że są dwa samochody na sprzedaż. Dobra, to idę. A co tu się dzieje, że tak świętujecie?
Nie.
Ogólnie to... Nie. Śmieszny temat, ale...
A. Dobra.
Dobra, no to tak. No to
No tutaj tak masz Maxa.
Mhm.
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Mhm.
dwa litry benzynka.
Aha.
No co, moc sto pięćdziesiąt kuca.
A ten obok?
Ten obok? No tu jest Dodge, takiego. Pod maską jest V osiem.
Ano.
Pod błotnikiem. A zamkniesz mordę?
Zamknijcie się tam z tyłu, bo przeszkadzacie.
No, no i co tu mogę jeszcze powiedzieć?
Aha, a oba na sprzedaż, tak?
Tak, oba na sprzedaż.
A jaka cena by była?
Tego?
Aha.
Yy, no, z dwadzieścia trzy tysiące, ale jak już się znamy, to dla ciebie tak szesnaście tysięcy.
Dobrze, a tego?
No tu już ponieważ to jest V osiem po modyfikacjach, to tak z trzydzieści tysięcy.
No. Aha, a mógłbym się obiema, obiema przejechać? Mogłabym?
Jeszcze raz?
Mogłabym się przejechać, jazda testowa? No to, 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 to ja bym chciał, na, na, chciałbym najpierw tym.
Dobra.
Proszę, mogę się przejechać?
Kurde. Tu drzwi nie działają chyba. Klamka. Dobra, to znamy się, to jedzie, przejechać już zaraz.
Dobra.
Panie Złoty, pan może się przejechać.
Przepraszam, mogę się tym autkiem przejechać?
A kupujesz?
No, no, może bym był zainteresowany.
Jak, jak może, to nie możesz.
Dobrze.
Dobra, wyjeżdżamy już z tej, tej, zobaczymy jak to jeździ. Dodge, fa fajny samochód. Eee... Tylko trzydzieści tysięcy, a my tyle nie mamy. szesnaście mamy, ale nie mamy...
Ty, a co ty myślisz?
Nie mamy... Eee, tego. trzydzieści, dobra. Mała rundka po okolicy i jedziemy po tego drugiego, którego yy, bardziej by był chętny kupić. Cofnij się, za chwilę będziemy wyjeżdżać, ten, za chwilę pomo...
Panie, panie drogi, pan wyjdzie. Jedź pan, jedź pan, jedź pan.
Ktoś wam się na wjeździe zakopał.
A to miał, to auto miało być w nienaruszonym stanie.
Jest w nienaruszonym stanie.
Tam maska wgniecona.
A to już tak było. O.
Błotnik.
Proszę bardzo. Nie ma nawet ryski.
Oj, tutaj będzie chyba plus pięć koła do naprawy.
Dobra, jedziemy teraz tym drugim.
Jedź z nimi. Znaczy jedź nią. I pilnuj.
A oni wyciągnęli tę nebulę? A wyciągnęli ją. No. A to co, czemu tu policja stoi? Bez drzwi.
Nie wiem.
No, ale jak to się nazywa? A coś więcej o tym samochodzie możesz powiedzieć, czy nie?
A, a co mam więcej mówić?
No.
Zarejestrowane, od razu papiery podpisujemy, nie?
Aha. A jaki silnik dokładnie tu siedzi? Dwulitrowy.
Dwa litra benzynka.
Aha.
No. Ja też po lekkich modyfikacjach, jak sam widzisz z zewnątrz, pod maską.
Dobra. No. Dobra, to tak, nie wiem, mogę wjechać na autostradę i jej depnąć trochę?
No, no możesz, no.
No albo tutaj jest taki ładny odcinek prostej, to depnę. Hej, nie no, nawet leci ładnie. Dobra.
No.
Zawracamy się i... Chyba papiery podpisujemy, co? szesnaście tysięcy, ja.
Tak, tak, tak.
No to kupujemy od razu, kupuję od razu. To się do was tutaj jechało. O, ładnie się zbierasz. Bardziej niż ten Dodge.
No ale jak dwa litry, a tamten to miał sześć litry, to...
Widzisz, jak on zaparkował?
Który on? Ten który?
Ten czerwony przed.
no, W tym się tu robi.
No właśnie. O, teraz mogę się rozpędzić. O, no ładnie się zbiera.
No.
Hmm. Tutaj do was, czy tam wyżej? Tam wyżej, nie tu.
Ten, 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 ten.
A, no dobra. To biorę tego. szesnaście tysięcy.
Dobra.
Dobra, z, ki z kim mogę podpisać papiery?
To chodź, chodź.
Idę.
No, poczekaj chwilę.
Dobra, poczekam. E, Travis. Jak ci się podoba?
Siska.
Co? Travis.
E.
To jest.
O. Travis.
Przygotuj. Przygotuj papiery. Do tego, do tego...
Ile to ma koni?
E, sto coś, tam po lekkich modyfikacjach ten samochód jest.
No widać, widać. To co?
Ści... Ści...
Dobra, mam.
Ścigniemy się ten, jak będzie, jak już kupię? Na osiedle?
Y, może
Podpisać.
Dobra. Gdzie tutaj? To na samochodzie już połóż papiery.
No.
No.
Już?
No, podpisane.
To będzie przelewem czy gotówką?
Gotówką ma pan.
Dobra, dzięki.
Dobra, a ten wyścig... A ten... No tak, a ten wyścig drag to już wiadomo kiedy, czy nie?
No, jeszcze, jeszcze nie do końca, wiesz?
A, no dobra. To...
Dobra, to ja żegnam, siema.
Siema.
To, to, to Roxana na osiedle?
Tylko poczekaj, wyjedźmy stąd, żeby nie... O, właśnie uszkodziłem. Dobra, to co, na osiedle?
Aha, dawaj.
Dobra. Jak widzicie, panowie, nowy zakup, widzowie, nowy zakup. Ojej, ktoś tu się rozbił. Centralnie przed twarzą. Ale dobra, wracamy na osiedle nowym zakupem. I już... I w sumie widzimy, znaczy no widzimy się już na osiedlu i później widzimy się na wyścigu samym w sobie, którym już tam mogliście usłyszeć dwa razy. O nim. A ładnie strzela, widać, że po przeróbkach ten samochód. szesnaście tysięcy? Takie coś? No by ten. No. Ale to się widzimy za chwilę. Dobra, ee... Dobre rzeczy tutaj mają w tym lokalu.
No, smaczne, dobra, dobra, to co może jakieś dwieście na osiedle?
Można, można, jak najbardziej. Ale ta twoja bestia dogoni moją w ogóle?
Ty no, ty no, no.
Policja, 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 policja.
Zwijamy, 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 zwijamy. Dobra, dobra. Ja w prawo, ty w lewo.
Ała, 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 dostaję, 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 dostaję. Jeden radiowóz.
Ej, halo, Roxana, ile się rozgoni?
Jeden. A ciebie?
Dobra, mnie dwa.
Dobra, dobra.
Dobra, dobra, ja się złączę, to się widzimy na osiedlu.
Dobra, siema. Rozbił się chyba. Nie jest, ale jest daleko. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ła.
Dobra, widzowie, chyba uciekliśmy z tego, co dobrze widzę. widzę. Dobra, wjeżdżamy za chwilę na osiedle. Nie wiem, co dosłownie mamy zrobić. Czekajcie, gdzie było to osiedle, gdzie było to osiedle, gdzie było to osiedle. Nie, dobra, dalej. Nie, tu, to. O nie, radiowóz. No, czyli V dwa spierdzielania przed policją. Aha, no jeszcze tamten jest Travis za mną. Ale byłem K zniszczony. Za co oni nas gonią bez powodu? Nie wiem. Dobra, lecimy w Vinewood. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Dobra, tutaj nie. Tu. Na dwóch kołach. Ej, chuj, jesteśmy w czarnej dupie. A jednak nie?
Wysiadaj, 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 wysiadaj.
A za co to zatrzymanie?
Ręce na mask.
Mam.
Wsparcie na moje dziesięć dwadzieścia.
Przyjmuję, udałem się.
Teraz poczekaj sobie. A na komendzie dowiesz się za to.
Aha.
Zatrzymanie.
Dobrze.
I dowiesz się, że nie jest wcale takie bez przyczyny, jak myślisz.
Mhm.
O kurwa!
Widzowie. Co tam się dzieje z tyłu? Nie. Widzowie, jak widzicie, <laughs> mamy przez... No ale po co, panie władzo, po co ta... Po co pan mnie zatrzymał?
Dowiesz się na komendzie, o co chodzi.
Kurwa. Travis, dzięki ci.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Uciekam.
Travis, wsiadaj, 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 wsiadaj. Szybko wsiadaj. Travis.
Siadam, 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 siadam. Czekaj, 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 czekaj.
Drzwi nie mamy, Travis.
Ja nie mam maski swojej, bo będę musiał po nią wrócić.
Dobra, tam chuj z samochodem, ważne, że tobie nic nie jest.
No, to będzie trzeba do Benego to odstawić.
No tam mam przeżyć tych, tych trzy będziemy musieli do Benego ten, z moim pojechać.
No, dobra,
Ała.
Dobra, dawaj na ośkę.
Lecę, lecę, lecę. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ale patrz, czy nie jadą za nami gdzieś, czy coś.
Nie, nie, nie widzę. A nie może ten policjantem się zajmują. Bo dostał taką bombę.
Pewnie ja. Dobra, gdzie była Aśka? Czekaj, za nami. Dobra, dobra, jadę, jadę, jadę.
O kurde, ale akcja.
No. To jest gdzieś tu, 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 czekaj, tu, o, tu, dobra, wiem już gdzie. Tu się skręcę.
W lewo,
No.
Ej, to w lewo od razu na ośkę, dawaj.
Dobra. Nie, poczekaj, wiesz co, pojedziemy do tego, tego parkingu, tam gdzie futo trzymam.
No,
Z drugiej strony.
Gdzie jest to?
Futo w środku jest.
Git.
Za chwilę też tam wpakujemy ten, ten. Ten samochód. Dobra.
Dobra, dobra.
Chodź. Idziemy stąd. Dobra, tak jak widzowie widzicie, mamy trochę przechlepane z policją, a w sumie bym się nie wychylał, bo oni w sumie mogli mnie widzieć. Znaczy w sumie jeden policjant mnie widział, ja się nie wychylał.
Roxana, przebierz się, przebierz się.
Dobra, za chwilę się prze... Ja...
Ja się przebiorę.
W moim aucie masz ciuchy?
Nie pytaj.
Dziwne, dobra. No jak na razie będziemy się tutaj skitramy, nie wiem, zobaczymy co będzie dalej. I widzimy się w następnych odcinkach. Cześć, nara, pa widzowie.